Nasze rowery, nasze rowery. Możemy o nich mówić bez końca. Po doskonałej recenzji, jaką na temat swojego crossowego roweru przygotował Jarpen. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, wszystkim się bardzo Twój odcinek spodobał. Przyszedł czas na szosówę Gianta od Tomka. A Tomek w ogóle przebił wszystkich, bo kupił rower za pieniądze z wesela. <laughs> Nie ma lepiej spożytkowanych pieniędzy. Zobaczmy, co Tomek sądzi na temat swojego Gianta, a potem porozmawiamy na temat jego roweru w komentarzach. Oglądamy.
Siemano, chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować mój rower szosowy Giant Defy trójka, kupiony w dwa tysiące piętnastym roku, <laughs> notabene za pieniądze z wesela. Yy, rower szosowy niby budżetowy, niektórzy by nazwali. Cena tego roweru to trzy i pół tysiąca złotych. Natomiast to, co oferuje ten rower dla początkującego amatoro zawodnika, <laughs> że nazwijmy to tak, no jest naprawdę czymś, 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 czego tak naprawdę szukałem. Jest to mój pierwszy rower szosowy, dlatego pokrótce pokażę Wam, jakie są jego największe zalety, no i też wady, których jest bardzo mało. Zaczynajmy. Jeżeli chodzi o wagę, waga dziewięć tysięcy osiemset gram. Standard, tak? Standard, jeżeli chodzi o y, rowery, rowery tutaj z dolnej półki rowerów, y, rowerów szosowych. Y, notabene kupiony niedaleko, za oknem. Jeżeli widzicie ten blok, za tym blokiem jest autoryzowany serwis Gianta. Jeżeli chłopaki oglądają ten film, bardzo, bardzo gorąco ich pozdrawiam, bo serwis mają naprawdę świetny, a i z cenami można, <laughs> że tak powiem, ponegocjować. Ale wracajmy do, do roweru. Rower służy mi głównie, głównie do startów w zawodach. Startowałem już parę razy, głównie na dystansach pięćdziesiąt kilometrów. Był Colnago Lang Team w Gdańsku, był Garmin Iron Triathlon w Elblągu, Cyklo Gdynia było i nasz elbląski Enduroman L organizowany przez L Aktywnych. Zaczynajmy. Rama oczywiście aluminiowa, widelec karbon. Trochę teraz powiem Wam o sprzęcie, bo niektórzy mówią yy, o sprzęt, o, o sprzęt ważna rzecz, tak? Jeżeli nie jesteś zawodowcem, półzawodowcem, tak? Tak jak w moim przypadku, ścigam się, bo lubię jeździć na zawody i zbierać, zbierać medale. Trochę ich się tu nazbierało już, jak widzicie.
I naprawdę nie ma potrzeby kupowania roweru, ładowania kasy w Shimano Ultegra, już nie mówiąc o Dura-Ace. Ja mam w tym rowerze fabryczną Shimano Sorę dwa na dziewięć. I powiem wam tak. Oczywiście są mankamenty, tak? Trzeba bardzo często ją regulować. Raz miałem problem z linką, ale tak naprawdę, czy jeżeli chodzi o sztywność tego napędu, jeżeli chodzi o korbę, tak? Czy o wytrzymałość, nie mogę powiedzieć złego słowa. Ten rower na tym napędzie, to jest oryginalny napęd, zrobił prawie sześć tysięcy kilometrów. cztery tysiące w terenie, w różnych warunkach. Kto startował w Cyklo Gdynia dwa tysiące szesnaście, ten wie, <laughs> jakie tam były warunki. Zresztą tak jak zawsze na cyklo. Pada, pada i pada. I dwa tysiące kilometrów w domu na trenażerze teraz tej zimy. W tym, w tym roku dopiero <laughs> dorobiłem się, dorobiłem się trenażera. Nic kompletnie niezniszczone. Naprawdę napęd jest w świetnym stanie. To, co było wymieniane tak naprawdę, to hak przerzutki. Ale to ze względu na małą kolizję na zawodach Colnago Lang Team, gdzie jeden z pół uczestników zawodu po prostu wjechał mi w hak i go wykrzywił. Natomiast to jest tak naprawdę tylko tyle. Oczywiście standardowe, standardowe akcje serwisowe typu linki, tak? No to tego, tego nie wyliczamy, bo czy byś miał yy, rower za trzy i pół, za dwa, czy za dwadzieścia tysięcy, to tak i tak musisz to wymieniać. Więc tak naprawdę według mnie, jeżeli chcesz kupić rower szosowy, ale masz okrojony budżet, możesz, masz dwa tak naprawdę wybory. Albo kupić używany rower, albo nowy z gwarancją i na trochę gorszym osprzęcie. Czy gorszym? Nie powiedziałbym, bo czy ja jeżdżąc na Ultegrze, Dura-Ace czy na Sorze odczułbym jakąś różnicę, jeżeli to jest mój pierwszy rower szosowy? Nie wydaje mi się, naprawdę. <laughs> Więc tak naprawdę, tak naprawdę trochę takie pompowanie te, takiego balonika, że wszyscy muszą mieć Dura-Ace'y, Ultegry, co najmniej już no sto piątki, żeby startować w zawodach minimum. Nie ma dla mnie tak naprawdę żadnego sensu. Shimano Sora to jest to, co wybieram. Części są dużo tańsze.
Miałem okazję jeździć na Dura, na Dura Ace'ie, na rowerach z Dura Ace'em, na rowerach z Ultegrą i tak naprawdę nie widzę aż tak różnicy, aż takiej różnicy, żeby dopłacać do tamtych osprzętów nie wiadomo ile, ile pieniędzy. Jeżeli chodzi o ramę, moje odczucia są takie. Rama sztywna jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo sztywna rama. Widelec karbonowy świetnie pochłaniający drgania. Także, także tutaj Giant zrobił naprawdę dobrą, yy, dobrą robotę. To, co, to, co szuk- tak jak szukałem, czytałem, przy wyborze roweru miałem kilka marek yy, tutaj, tutaj do, na uwadze i tak naprawdę niewielu ludzi, niewiele, niewielu użytkowników wybiera szosowe rowery Gianta, nie wiem dlaczego. Mała popularność, to samo też widać na zawodach. Bardzo mało rowerów Gianta jest, jest na zawodach, jeżeli chodzi o szosę, a szkoda, bo są to rowery bardzo dobre, bardzo dobrze, wy-, do, dobrze wykonane, a jeżeli chodzi o cenę, no naprawdę tutaj, tutaj Giant dobrze, dobrze ją pozycjonuje w porównaniu do innych, do innych tutaj, tutaj producentów, tak? Trochę było o plusach, no i dalej plusy. Tak jak już wspomniałem, na tym napędzie zrobiłem sześć, sześć tysięcy kilometrów. Ostatnio podczas y, serwisu była rozkręcana korba, wkład suportu, wszystkie łożyska, nic kompletnie. O, tu widzicie mojego psa. Leon, przywitaj się. Leon. Tak. <laughs> Tak, też go lubi. Był, był rozkręcany. Chłopaki w serwisie nie uwierzyli, co tam było w środku. Calut, calutki osprzęt, nic nie zużyte. Wkład suportu, no jak nówka blaszka. I tak naprawdę wystarczyło przesmarować, można było dalej, dalej <laughs> jeździć, więc tak naprawdę sam byłem ciekawy, ponieważ no, nie mam tutaj kluczy, nie mam, nie mam aż takiego dryku, żeby tutaj ingerować w korbę, tak, w łożyska suportu. Rzeczywiście dobrze tutaj, tutaj to wszystko wyglądało. Były plusy, minusy. Co mogę zaliczyć do minusów tego roweru po niemałym już przebiegu i po prawie dwóch latach użytkowania? Fabryczne siodełko Gianta. Szczerze mówiąc, do dzisiaj się zastanawiam, dlaczego go nie wymieniłem. Może dlatego, że Ciężko by mi było dostać tak naprawdę siodełko do moich wymiarów, bo ja mam metr osiemdziesiąt siedem wzrostu. Wybrałem y, Gianta Defy trójkę w rozmiarze L. Niby on jest ok, natomiast tak, nie wiem, czy zauważyliście. Yy, często jeżdżę na lemondce i m-, często muszę też operować siodełkiem. Yy, n-, w sytuacji, kiedy jedziemy normalnie na normalnym chwycie, tak, jest ok. Natomiast przesuwając siodełko do przodu i kładąc łapy na lemondce, notabene karbon, yy, bardzo, bardzo uciska <laughs> pewne części ciała, więc tutaj, tutaj Giant się nie popisał. Nie mogę dostać na swoje gabaryty siodełka, nie wiem, czym to jest spowodowane, może wy będziecie mieli jakiś pom-, pomysł. Jeżeli tak, <laughs> jeżeli ten film pojawi się na kanale, dajcie, dajcie tutaj, tutaj swoje jakieś, jakieś pomysły. Jeżeli chodzi o lemondkę, tu bym chciał parę słów powiedzieć. Lemondka karbonowa, yy, kupiona na jakiejś aukcji, coś a la Allegro, ale europejskie. Już teraz nawet nie pamiętam, co to była za aukcja. Po prostu w-, chciałem kupić lemondkę karbonową, wpisałem lemondka karbonowa, wyskoczyło mi takie coś, bodajże chyba nawet i francuska strona, jeżeli to pamiętam. W przeliczeniu na polskie dwieście złotych. Czy kupicie karbonową lemondkę za dwieście złotych? Mm-mm. Jest naprawdę świetna. Pochłanianie tych drgań, gdzie, yy, gdzie tak naprawdę przy naszych szosach te, te dziury są, jest rewelacyjnie tutaj pochłania, pochłania te, yy, te drgania, także, także widziałem lemondki karbonowe po czterysta pięćset złotych. Yy, dwa razy tańsza lemondka, naprawdę super, super w moim przypadku się, yy, się, spra-, się sprawiła. Yy, zapytacie, dlaczego, dlaczego wybrałem akurat, akurat Gianta. Nie dlatego, że mam tutaj za oknem blisko serwis, tylko po prostu, po prostu bardzo podobała mi się szata kolorystyczna tego roweru. Taki, taki czarny mat, taki matowy. Teraz może tego nie widać, bo akurat mam słońce. Cza-, czarny mat w matową czerwień przechodząca. Tak naprawdę to jest chyba jeden z ostatnich Giantów serii Defy. Teraz mamy serię Con-, Connect, Content, coś w tym stylu.
Z takim malowaniem, z takim agresywnym malowaniem. Teraz one wychodzą białe, biało z granatowym. Poprzednia, poprzedni Giant Defy czwór, dwójka, przepraszam, dwójka na osprzęcie Tiagra. Była cała też ta, ta, taki agresywny, agresywny model z malowaniem całym niebieskim, takim brokatowym, też bardzo ładny. Natomiast teraz trochę Giant już trochę na tym podupadł i właśnie, i właśnie tylko i wyłącznie białe z elementami czarnymi, seledynowymi, ale głównie tutaj króluje biel, a jak wiadomo, jak mamy rower biały, to i go trzeba częściej, częściej myć. Także jeżeli ktoś szuka roweru budżetowego do czterech, pięciu tysięcy, spokojnie polecam Defy'a. Z, wyprze- z wyprzedaży już Defy'a nie kupicie, Defy już nie jest produkowany, teraz zastąpiła go seria Content, ale w wyprzedażach w serwisach jak najbardziej możecie, możecie go kupić, całą serię Defy. Content jest kontynuacją, dokładnie jeżeli chodzi o cenę, jeżeli chodzi o jakość wykonania i o sprzęty, to jest dokładnie to samo co Defy. Natomiast kolorystycznie i, i tutaj, że tak powiem, yy, graficznie, wyglądowo, no ten rower naprawdę, naprawdę yy, robi, wra- robi wrażenie. Yy, jeżeli chodzi o koła, tu jest ważna rzecz. Wszyscy mówią koła, jak najlżejsze koła. Dla amatora, który od czasu do czasu jeździ sobie w zawodach, po co? Ja mam oryginalne koła S R dwa od Gianta, fabryczne. Nigdy nie miałem z nimi problemów. Yy, fakt, są ciężkie, ale są bardzo, bardzo mocne. Delikatne, może, może były regulacje z tego co pamiętam, ale to naprawdę, to naprawdę sporadycznie się zdarzało, że coś, coś mi ocierało o klocki, tak? Notabene klocki też nie były wymieniane. <laughs> Także, także, także no ja sam osobiście czytając w ogóle fora, oglądając yy, Szajbajka, yy, że trzeba wymieniać to, trzeba wymieniać ten, to ja jestem zdziwiony i myślę, czy ja mam aż tak wytrzymały rower, czy po prostu inni zajeżdżają te rowery i oni nie dbają. Ja w swoim rowerze nie wymieniałem nic oprócz, tak jak mówiłem, haka przerzutki i raz klamkomanetka, ale to w akcji serwisowej prawdopodobnie klamkomanetka była, była już fabrycznie pęknięta, także Giant od ręki mi to wymienił, bez gadania, w ramach gwarancji. To było bodajże chyba pół roku po zakupie, po zakupie roweru, także, także tutaj nic nie było kombinowane, dlatego wielkie dzięki z serwisu Gianta w Elblągu od chłopaków, bardzo profesjonalnie tutaj podchodzą do sprawy.
Ale tak, ale tak naprawdę każdy serwis Gianta, z tego co słyszałem, yy, gdzie pytałem się kolegów <laughs> po tak zwanym sportowym fachu, naprawdę, naprawdę yy, można śmiało polecić. Yy, są to fachowcy na najwyższym poziomie. Ja nie spotkałem się jeszcze z opinią negatywną yy, na temat, na temat serwisu Gianta i tak naprawdę to jest też ważne, tak, żeby mieć takie poczucie, yy, wiadomo, oglądacie Szajbajka, oglądacie inne kanały, czytacie fora, trochę wiedzy nabieracie na temat, na temat rowerów, serwisów. Natomiast jeżeli jest grubsza sprawa, trzeba jechać do serwisu, trzeba mieć poczucie bezpieczeństwa, że macie kogoś, do kogo możecie pojechać i wam ten rower naprawi. Dzięki bardzo za wysłuchanie mojego krótkiego monolo- monologu. Nie wiem, czy ten film dostanie się do Szajbajka. Natomiast, natomiast jest mi bardzo miło, że mogłem pochwalić się swoim rowerem. Yy, czy to będzie mój ostatni rower? Nie wiem. Czy wymienię na lepszy, na droższy? Nie wiem. Natomiast na pewno nie planuję wymiany w przeciągu najbliższego roku, dwóch, bo to jest naprawdę świetny, świetny rower. Jeżeli wy macie Gianta, Defy, może, może macie wyższe grupy T, yy, T C R-y. No, też napiszcie tak naprawdę w komentarzach, co sądzicie o tych rowerach, jakie mieliście, jakie mieliście problemy z nimi. Zobaczcie jeszcze, jak on świetnie, jak on świetnie wygląda. Taki czarno-czerwony mat. Raz mi się zdarzyło, że na zawodach właśnie w Gdańsku na Colnago Lang Team Race spotkałem <laughs> chłopaka z tym samym malowaniem. Nigdy więcej nie spotkałem już Defy'a trójki z dwa tysiące piątego roku. Także, także jeżeli, jeżeli macie Defy'e, macie T C R-y, komentujcie, piszcie, podzielmy się tymi, tak? Bo naprawdę Giant robi świetną, świetną robotę. Jeszcze jedną rzecz, do której chciałem się przyczepić. Łączenie i spawy. Tu będzie to dobrze widać, proszę. No tutaj Giant, Giant to się nie popisuje. Kolna, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, <laughs> Colnago to to nie jest, gdzie Colnago, Colnago robi te spawy niczym, niczym karbon, tak? Tutaj one są bardzo wyraźne, bardzo duże. I o tutaj szczególnie na łączeniu. Tutaj widzicie.
Trochę nieestetyczny, no ale jak się już widziało łączenia kolnego, no to, <laughs> to czego można, można, można wymagać? Yy, nie można wymagać, tak? To jest rower tani, to jest rower dobry, skuteczny. Polecam tak naprawdę wszystkim. Yy, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, jeżeli obejrzycie ten film. Yy, mam nadzieję, że Szajbajk go wrzuci. Nie wiem, czy, <laughs> czy z jakością wideo będzie dobrze, ale mam nadzieję, że, yy, że film się podobał, że, że zaproszę Was do dyskusji na temat, na temat rowerów yy, Giant, bo myślę, że, że są one trochę niedocenione w naszym, w naszym kraju. A tak naprawdę Giant robi świetną, świetną robotę. Dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądanie. Shimano Szajbajki, pozdrawiam, cześć!
Tomku, dzięki serdeczne za przedstawienie Twojego roweru. Jeżeli Wy, drodzy widzowie, zastanawiacie się, co zrobić, żeby pokazać Wasze maszyny na kanale E-szajbajk, jakiekolwiek by nie były, byleby były kochane przez Was, przeczytajcie informacje znajdujące się w opisie tego filmu. Czekam na Wasze maile. Cześć!